Witam, witam. Dzisiaj zagramy z tym panem, który nie spał całe dwa dni w skuta. Skuta?
Tak, strasznie skot młody.
Chcesz miejsca? Jebane w nich. Pozdrawiam. Gramy.
Trzy po trzy.
Trzy po trzy. Trzy po trzy. Ty kurwo.
Dobra, a gramy pierwszy lobot, pierwszy set?
Pierwszy... Nie, ten drugi. Daj pierwszy.
Dobra, zadawaj, zadawaj.
Zadaję Jany z Kiklesa.
Ogólnie nie, nie zrobię tego, bo jestem nierozgrzany. Ja dopiero przyjechałem, dlatego przegram tego skuta, żeby nie było. Moja wymówka na dzisiaj.
Dawaj, od razu po nim. Co zadajesz?
Leci szybki inward na, na rolling. Raczej nie zrobię, po prostu
<laughs>
Kleja.
New Learn był.
Yo!
O, ale ładnie.
Jebany gówno zrobił.
You learn.
New Learn!
New Learn!
Dobra, co zadajesz?
Let's go.
Co zadasz flipa?
<laughs> Dawaj, dawaj.
Nie, Buttercupa na
O, dobra. Uuu. Co zadajesz?
Pokażesz mi?
Ej, muszę się zastanowić. A ty umiesz tutaj truje, nie?
No umiem.
No ty jak umiesz to truja.
Kla. Dobra, nagrywaj.
Ej, to będzie trwało wieczność.
Weź cięcie.
Jest!
Yeah.
Dobra, co zadajesz?
Kurwa. Od razu Briwipa zadam tutaj.
Ja pierd...
Dobra, dawaj.
Ej, ej, ej.
Jest coś mocnego. <laughs> Zacząć, bo coś to będzie trwało wieczność.
Dobra, dobra.
Co?
Nic, nic. Jo. Dawaj, dawaj, dawaj od razu, od razu, od razu.
Ja powiem tak. Ja, ja powiem tak, zrobię to, ale że ten pan wcześniej chciał zadać backup, będę pierwszy za nothinga.
Ja, aha. Yo, yo.
Jebać go w chuj.
Uuuu. <laughs> Robisz?
Co ty pierdalasz, śmieciu?
Robisz?
Nie robię, biorę literkę i co my gramy z kuta?
Uuu. Nie, wpiga, wpiga, wpiga. To P.
To mam P.
No.
To mam P.
Dobra.
Kurwa, zadaję flipa.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale ładny.
Uuu. Robisz?
Chłopie!
Oczywiście.
<laughs>
One footem
Nie próbuję.
Dobra, co zadajesz?
zrobiłem.
P, P, P.
Jest P P.
Yes! Zadałem mu jedną.
A teraz ja zadaję.
No.
pięć cztery na quarterze.
No nie, no nie.
<laughs> Ale szy, szybka gra, szybka gra.
Nie ma styczi, bo tam było pięćset, pięćset czterdzieści coś.
Uuu. Robisz? Robisz?
No spróbuję, no.
Mój łokieć!
Jak się czujesz?
Chujowo, kurwa, nie spałem dwa dni.
Dawaj jeszcze raz.
<laughs> Dobra. Ała, kurwa. Dobra, ja robię to dla was. Sprawny nie będę. Nie ma szans, jeden było, no.
Nie osiem było, nie? trzy, trzy.
No.
No.
trzy, sześć, jeden, osiem, to jeden chuj.
No. Co zadajesz?
Teraz ja.
No.
Uuu.
Daj jakieś coś fajnego.
Kurwa, jak ja nic nie umiem. O!
<laughs> Uuuu.
To publiki kles.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja tego ci Jo pier...
Uuuu. Co, za, co zadajesz?
Czekaj, muszę się zastanowić.
Nie zrobiłem. Nie zrobiłem. Ile jest? P P, nie?
To jest P, P P, no.
Nie, ja mam P I.
Nie, P I masz już.
Ej, dobra, weź zagrajmy w skuta, bo to będzie za szybkie.
<laughs> Skuta?
No.
No dobra, to skuta.
Zmieniamy na skuta, pozdro.
No. On nawet nie powiedział, co zadaje.
Właśnie, co on zadaje?
Uuuu, <laughs> nie, zro... nie, nie zrobisz tego.
Kurwa debil! Co ty zadajesz, idioto?
Nie zrobisz tego. <laughs>
A ja miałem to próbować, zapomniałem o tym.
Dobra, dawaj.
No to akurat będziesz miał czas.
Ty, co jest?
Kurwa.
Newlern będzie.
Ej, ale przyjemne! Zajebiste!
No dawaj.
Było! Było! Nie widział, zrobiłem!
Rebay? Rebay?
No.
Dobra. Jest!
Nóżka.
Nie, no było, było.
Noga mi spadła. Noga mi spadła, nie no, dajcie mi sketchy, no.
Dawaj jeszcze, dawaj sketchy.
Zaliczasz?
Nie, sketchy. Lecisz sketchy, sam chciał.
Sketchy.
No.
Ojaj.
Uuu.
Kurwa, ja już przejebałem.
Chyba literka. A on chciał ci zaliczyć tamtą próbę.
No. Sam chciał sketchy.
No nie no, nie można tak.
<laughs> I C O do I S.
Kurwa, mam ból. Daj mi powiedzieć coś. Kurwa, mogłem wziąć tą zaliczoną próbę. Teraz ja zadaję, nie?
No.
Boję się.
Ale sexy kadr.
On beko whip.
No taj, na plecy. Hm.
<laughs> Beko whip tu.
Kikles bri na piramidzie.
To jest tak, beko whip tu.
Dawaj. Uuu.
Shit!
Co zadajesz?
I no, yy, bri.
Gdzie?
Tam.
Dobra.
Dawaj na bęku jedno.
Ły! Co to było? W kask chyba.
Albo pokrąkę i przeskoczyłem.
Albo.
Hmm.
Co zadajesz?
To samo. Albo nie, nie, nie.
Dawaj to samo.
Nie, whip umbrella na średnim.
Uuu.
Nauczyłem się tego ostatnio, więc może się nie stracę.
Oho. <laughs> Co za...
Ja zadaję whip umbrella na mini.
Uuu.
Ja tak gram, kurwa, przecież mam cztery litery. Ile jest? trzy jeden?
trzy jeden.
Ja pierdolę, za dziad jebany. Sam to rób!
<laughs>
Ale to średnio umiesz. To jest to samo.
Ej, mo możesz zrobić na średnim whip umbrella do bara.
Dobra, jeszcze jedną. Dobra! Kurwa, robię na tym mim zasrany.
Uuu.
Kurwa ma. Chuj mu w dupę. Nie bawię się tym.
Fajnie.
Co zadajesz?
Kurwa reklama jak anioł.
Ej, co ty masz? Ile ty masz literek?
Cztery. On ma jedną. Czego on nie umie, czego ja...
Wszystko.
Beko.
No może flarę se pierdolę.
Dawaj.
Kickless whipa!
Zadaję kick sweep.
Stopę!
Co zrobiłeś?
No tako! Jak robiłem to... I jeb.
Aha. To un, unless rewind kickless whip.
Unless, a, nie, unless kick, unless kick, kickless whip.
A.
On umie bara całość?
Co?
Umie bara całość?
No?
Nie.
To bar whipa.
Dobra, dawaj. Nie mów tak brzydko. O, na półę.
O, nie było nawet przez całość.
Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze, bo myślałem, że już zapomniał powiedzieć przez całość.
To tak, żeby se rączki rozgrzał.
Co?
O, bo zaraz będzie coś mocniejszego.
A, bar with bar.
Uuu. Jest!
Ale catch.
Co zadajesz? Dobra. Dawaj jakiegoś bangera.
Co to samo?
To samo.
Dawaj jakiegoś bangera.
To co, dwa beko?
No.
Nie.
Dawaj whip.
Ej, mam pomysł w ogóle.
Dawaj to samo.
Bo jak jesteś, bo jak nagrywaliśmy film na siódemkach, nie?
No.
I tam było takie zajebiste wybicie, takie daleko mocno wybijało.
No.
Na... Ile mamy subów?
Sto.
Jak pod tym filmem będzie sto lajków, robię beko stamtąd.
Oho, oho.
O kurwa.
Oho, dobra, dobra.
Robię beko stamtąd, na, na siódemce.
Dobra, dobra.
Dawajcie, dawajcie
Dobra.
Przybij, przybij.
lajki, suby, wszystko przybijam.
Przybij, musisz przeciąć.
Jest. Musi przeciąć, stary.
Przetnij.
Przecięte.
Przecięte. Dobra.
Musi, musi, obie, obiecał.
Robię tam flipa.
Dobra.
Robię tam flipa na stoliku.
Także wbijajcie la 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 la.
I sto pięćdziesiąt subów.
Dobra.
Jak zostawicie followa na naszej Instagrama.
Zmień. Ciekawe zmienia trik.
Zmieniam trik, zadaję bris flatu.
Z dwóch beko na, na Bricksfatu.
Yo.
No, masz już problem.
<laughs>
Patrz, jest backswip.
Yo!
A zrobisz fingera z flatu?
No.
No wiem.
Co zadajesz? Może coś na flacie, jak już tak na flacie jesteśmy.
No ja bym zadał Wibara flat, albo Wibar Twista.
Trzy whipy. Ja.
<laughs>
<laughs>
Nie, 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 zadam fajny, bardzo ciekawy trik jakiś.
Bo jako że ten kolega tam pojechał sobie się napić, ja zadam trik, którego on umie.
No.
Whip fronta. Whip front scoota.
Dobra, dobra, a gdzie?
Umie?
Umiem.
To na średnim.
A gdzie? Dobra.
Może mam nadzieję, że zrobi z trzeciej i się chwilę pomęczy.
Dobra. Yo. Zrobisz. Dobrze mówiłeś. Co jest? <laughs> Whip bar twista z flatu. No. Co? Z...
Sketchy, sketchy, sketchy.
Dzieci! No!
No, dawaj.
Kurwa, ała.
Jest. Zadawaj.
Kurwa. Grubo.
Dawaj coś takiego fajnego.
Fajnego?
Jak to, ale ty nic nie potrafisz.
Kurwa, nic nie umiem.
Dawaj. Dawaj dwa bri.
Dobra.
<laughs> Słyszałeś?
Co tutaj dwa bri? Dwa bri?
Nie.
A co?
Eee, nie wiem. Dwa whipy.
Dwa bri.
No, dwa whipy zadaję. Dawaj jakiegoś trika na rowerze. Uuu, blisko. Aj, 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 bliziutko. Co zadajesz?
Ja zadam whip buttercupa na quarterze.
Oho. <laughs> U.
No chuja bym zrobił, ja wiedziałem.
Robisz?
Sinka zrobię, ile zakład stawiam stówę.
Oho.
Wiedziałem.
Aj!
Wiedziałem!
Dawaj.
Alert! To już chyba będzie...
Rób we, we, we better. Uuu, po deku.
Ja tak naprawdę funduję mu darmowe lekcje. Już będzie drugi New Learn dzisiaj.
No, dobra, dawaj.
Ej no. Zrobiłem dwa rewindy.
Nie, sam chciałeś sketchy.
No kurwa mać. No ja myślałem, że ja nie wylądowałem.
A ty, Madako chciał ci zaliczyć już.
Ja chciałem ci dać, ja sam...
No to czemu nie mówiłeś? Mówię...
Ja sam sketchy chciałeś, chłopie!
No.
No bo... Myślałem, że zrobię.
Dobra, chłopak, dawaj whip buttera i będziesz miał dwa liftery.
Chyba że robimy war.
War.
Robimy war?
War.
Czekaj.
Yeah! To co? Zaliczamy?
Zaliczamy? No chyba tak. No bo noga mi spadła, no tutaj, no ja pokażę, chodźmy. Kurwa, kaskę daj. Gdzie mi spadła noga? Tutaj, nie? Gdzieś.
No tu ci spadło, no.
No weźcie no. Będzie śmiesznie.
No. To czyli trzy jeden.
Trzy jeden.
trzy jeden?
Tak.
Dobra, dobra.
Zaliczone, Wartak powiedział.
Tak powinno zrobić.
No tak, o.
Zaliczamy. Robię kurwa Ulgatera, no.
Robisz whip butter.
Czyli jest trzy jeden.
Ty.
Jest trzy jeden, no.
Jest trzy jeden.
Jest.
W sumie cztery jeden, bo on teraz nie zrobi.
Ale zaraz, to czy zaraz będzie cztery.
Tak, zaraz.
Zaraz będzie cztery jeden, chciałem to powiedzieć.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
No, ale, ale ja wierzę, że zrobi.
Dawaj, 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 dawaj.
Pierdalaj!
cztery jeden.
Da.
Kolega ma cztery, cztery literki. Ten ma jedną.
Ma jedną.
I zadajesz ty.
S C O.
Kurwa, czego on nie umie?
Ja mam tyle, ja wiem, ja tyle trików mam, które on umie, ja nie.
Dobry?
No.
Chuj.
<laughs>
Kurwa, no zaczepiłem nogami!
O. Co ty zadajesz?
Kończyć go, czy nie?
No.
Nie, kurwa.
Tak.
Kończ go już.
Wimber mi.
No czekaj, dam ci, dam ci do wyboru. Albo track.
Nie,
Nie! Albo jeden, albo dwa. <laughs>
nie.
Nie, nie, niech sobie wybierze. Albo track, albo inward na, na erze. Albo żeby było efektywnie leg drop.
Chyba, chyba to się...
Jak ja powiem inward, to on wybierze kurwa trzy bara na przykład.
Chy, chy,
Nie, nie, to co wybierzesz, to to
No
chyba.
złe.
inward.
Dobra. Na erze?
Przecież przejebałem.
Zawa- zaawansowany Scooty w camp.
Nie, na flacie kurwa. Chuja kurwa ten Scooty w kamp. Kurwa nic mnie nie nauczył.
Cicho.
Żartowałem, super, polecam.
<laughs>
<laughs> Wyjebanie pieniędzy. Nie zrobię!
Uuu.
Kurwa, no sketchy mu.
Dawaj, nie.
Bar, no sketchy.
Nie.
Już guma mu spadła.
Dawaj. Łe!
To był whip. To był front.
Front whip umbrella.
Nie.
Dobra. Ciekel przegrywa tą grę.
Przegrałem.
Ej, dla widza.
pięć do jednego. Kurwa mnie zabije.
R. Kurwa.
Yo! Oczywiście Kubuś S C przegry, przegrywa tą grę pięć jeden z Madako.
Przejebałem! Dzięki kurwa.
Fucking beko.
Wy, wytyfy podłoga Madako.
Właśnie to jest mój Instagram.
Madako podłoga win.
No.
Tu.
Tutaj też.
No. A tu mój.
Ba, jak pizd.
Co powiedziałeś? Madako wygrywa. Coś masz do powiedzenia?
Mogę zrobić triczki dla widza.
Dawaj.
Dobra.
Live rap. Fingera.
Yo!
Co?
Co jest? <laughs> Kończ.
Dobra, dziękujemy za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba z, z dzwonkiem i napiszcie komentarz.
Kurwa gruszka i... To przypnie on serduszko wam.